W dzisiejszej lekturze Apokalipsy świętego Jana widzimy kolejną wizję. Apokalipsa jest pełna wizji, które są takim duchowym przesłaniem. Mianowicie widzący widzi dzisiaj tron i zasiadającego na nim, jak również przed tronem starców i pewne istoty, które znajdują się przed tronem. I oni wszyscy oddają hołd i mówią: Ty jesteś wielki, Boże, zasiadający na tronie. Dlatego właśnie z tego opisu wiemy, że zasiadającym na tronie jest Bóg. Jest Jezus Chrystus, jest ten baranek, który zwyciężył. I to jest wizja, wizja w niebie. My wiemy, że nasz Bóg jest Bogiem potężnym. Jest Stworzycielem świata. Jest tym, który zbawił nas od śmierci i grzechu. Ale to pierwsze przyjście Jezusa Chrystusa na ziemię dokonało się w niesamowitym geście pokory. Bóg rodzi się w biednej rodzinie, rodzi się jako mało dziecko, nagi w grocie, żyje skromnie i również umiera w wielkim ubóstwie. Widzimy więc Jezusa Chrystusa, który będąc Bogiem, pełnym majestatu i chwały, tak jak dzisiaj opisuje to księga, zasiadający na tronie, wszyscy oddają Mu hołd i cześć. Więc będąc właśnie Bogiem, uniżył samego siebie. Stał się właśnie ubogi, pokazując nam, jak wielka jest pokora Boga. Ale my właśnie wiemy, że to było przyjście tutaj na ziemię, tak zamanifestował swoją miłość Bóg, abyśmy się Go nie bali, abyśmy nie lękali się przychodzić do Boga. Ale Bóg ostatecznie jest Bogiem, jest właśnie Panem zasiadającym na tronie, który również będzie sądził żywych i umarłych. Kiedyś, kiedy ten sąd nastanie, ten sąd ostateczny. Więc, więc nasz Bóg jest Bogiem potężnym. To właśnie, że przyszedł tak ubogo, tak skromnie, nie zmienia faktu, że jest to Bóg wszechmogący. Wszechmogący. Ale tutaj potrzeba wiary. Właśnie potrzeba wiary, żeby przejść jakby ponad tym pierwszym i powiedzieć tak, ale to jeszcze niepełne objawienie Boga w znaczeniu, że Bóg może być właśnie bogaty, a może pokazać się jako ubogi, może być wszechmogący, ale właśnie przyjść jako człowiek bardzo pokorny i wydający się, że nie ma, nie ma władzy, ale jest Bogiem wszechmogącym.
I ta trudność, z którą bardzo wielu ludzi się zmaga, również może my, właśnie jest taka, że dzisiaj, kiedy my wpatrujemy się w Boga, widzimy Go cały czas skromnego i pokornego. Również na Eucharystii, zobaczcie ten cud. Bóg objawia się, ten wszechmogący, zasiadający na tronie, Bóg, któremu oddaje cześć wszelkie stworzenie, objawia się w kawałku chleba, który możemy spożywać, który przyjmujemy jako Komunię Świętą. Znowu wielka pokora Boga. Ale życzę wam i sobie właśnie tej wiary, która wychodzi poza tę rzeczywistość tutaj ziemską. I dlatego myślę właśnie, jak wchodzimy do kościoła, klękamy, mając świadomość, że Bóg jest obecny tutaj w tabernakulum pod postacią swojego ciała, w chlebie. Prawda, że, że chcemy uznawać tego Boga i Pana. Bo jest potrzeba właśnie, abyśmy głosili majestat i chwałę Boga. Oczywiście chcemy pokazywać tego Boga, jak się objawił, właśnie Jezusa Chrystusa w Jego człowieczeństwie, ale nie zapominając, że nasz Bóg jest Bogiem potężnym. Całe szczęście, że będąc Bogiem potężnym, zasiadającym na tronie, jest Bogiem miłości. Prośmy Pana o wiarę dla nas, ale prośmy Pana też o wiarę dla wszystkich, którzy dzisiaj nie mogą przejść jakoś nad tym, nie, nie mają tej łaski, żeby uwierzyć, że Bóg naprawdę jest i że jest też tym, który rządzi światem. Widzimy od czasu do czasu, niestety znajdują się ludzie, którzy chcą rządzić światem i jak strasznie to wygląda. Ile cierpienia, ile wojen, ile niepotrzebnie przelanej krwi i, i tego właśnie jednego wielkiego cierpienia ludzkiego, ponieważ ktoś chce rządzić światem. Nasz Bóg będzie rządził ostatecznie wszystkim i rządzi. Dzisiaj jednak pozostawia nam wolność, w której możemy żyć. Więc módlmy się o wiarę. O tę wiarę właśnie, która przechodzi ponad tym, czego nie widać i jest ostatecznym oddaniem chwały i cześć Bogu, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.